Nie, to jest Liquid 80, a to był chyba 80.
Tu jakiś lata.
To był chyba 88, czekaj, zerknę.
280. Dawaj, leć za nią.
Dobra. Nie, jest 88 też.
To tutaj w lewo masz 280.
A w sumie, no okej. Wiesz co, to nawet te dwie możemy oswoić, bo jedna ma więcej w życiu, a druga ma więcej w atak. A są dwie. Która to jest?
24.
Strzelba jakby co, nie? Zaraz ja sobie podmienię za...
To jest 280. Przed tobą.
Podmienię sobie to niżej, tu. Nie, to jest ta wyżej.
Nie, ta wyżej.
Albo ta se siadła akurat. No. Kurde. Aha. Tak, to jest ta 20. Zdziwiłem, co jest jakiś taki dymek.
Poszła spać.
Aha, okej. Gdzie ona poleciała?
Tam przed tobą.
Gdzie ona gdzieś leci w ogóle za wyspę?
U mnie to widać tak, że ona leci, siada w powietrzu i spada.
Gra się czy nie? Tak, zagrała się. Dobra, no. Teraz niech mi ten lag minie.
Zanim ci ten lag minie, to ja ją uśpię.
I co, złapaliście ją siatę?
A gdzie? W powietrzu ją oswajamy.
Czekaj. No dobra, teraz nie trafiłem. O. To będzie okej. Dostała chyba damage, ale się nie złapała.
Nie, ona jest za duża na tą siatę.
Mhm.
Dobra, walić to. Bo kurde, strasznie szybko torpor spada.
W ogóle Wyvern szybko to schodzi.
Już ma połowę, za chwilę będzie ten.
Dobra, śpi.
Leży.
No, schowaj ten longneck. Zaraz.
Narkotyki tutaj masz?
Ja kuźwa, zostawiłem narkotyki.
To weź tam leć szybko.
Uśpisz tu, nie? O, w sumie ona...
No ona ma jeszcze 9 torporu, to może zdążysz.
Wątpię, bo ten gryf jest wolny.
Nie, gryf jest wolny, tylko ty jesteś za ciężki.
To też, ale ogólnie on nie jest jakiś najszybszy.
To się uśpi drugi raz.
No, tylko gryf tego może nie wytrzymać, już ma połowę życia. Chyba żebyśmy go próbowali na Managmarze uśpić, ale to też nie wiem, jakby wyszło.
Ewentualnie latać tykowymi. O ile masz przy sobie, ja mam taką zbroję.
Znaczy, ale te tekowe zbroje mają bardzo słaby pancerz, więc kurwa nie wiem, czy to się opłaca. No chyba, że będziesz na speedzie zapierdalał. Ona cię dogoni i bardzo szybko cię zjedzie.
No, póki co to muszę uciekać już. Bo się obudziła właśnie.
Ja tak. Tak, już tam lecę do ciebie.
Wiesz, to jeszcze nie są te tekowe zbroje, które są z engramów, kurwa, tylko te gówno, kurwa, z Genesis, nie?
No.
No takim nie ma co ją bić, bo mnie właśnie prawie ubiła.
O,
Żyjesz, czy już nie?
Żyje, żyje. Goni mnie dalej.
Do przodu i kontrol wciśnij, powinieneś przyspieszyć.
Ciągle jej tak uciekam.
No. <laughs> Sorry. Zachowałem się jak gówniarz, to był przedostatni raz.
Wybaczam.
Ty.
Dobra, zagrywała się na coś innego.
Tu prawie jestem. Tak, przy wodzie jesteś bardziej? O, widzę ją chyba. No. Gdzieś poleciała w górę. Widzę cię.
No to dawaj tu do mnie.
Masz jakby co, do gryfa wrzucam narkotyki, to najwyżej jakby co, to ty jej dasz. Się tak nie wiem, bo...
Dobra.
To dobra, przynajmniej teraz jak będziemy próbować, to powinna szybciej paść, no bo nie będziemy próbować tą siatą, tylko od razu śpimy.
Leci.
A? I dwa razy znowu dostali i nie zaliczyło się. Denerwujące. Teraz tak. Tak manewrować, żeby mnie nie podpaliła, bo jak mnie podpali jeszcze dwa razy, to już będzie leżał.
No ja mam resztkę życia. Jeszcze jedna strzałka i...
Ale ty masz.
No i zaraz mnie zabije najwyżej. Śpi.
Okej, śpi.
Dobra. Żyje gryf. Ledwo. No zostało 3000 życia z 21. Ledwo.
15. No i dobra, oswaja się. Dobra, wiwerna wstała. Sprawdźmy, co ona tam robi ciekawego.
No w sumie to samo co zwykła, tylko ona jest jakby ognista, nie? Myślałem, że będzie strzelała jak ta lightningowa, nie? No bo te pioruny tutaj i to wszystko.
Szału nie robi, ale jest szybsza.
Jak wszystkie biwki z Krystala.
No, tylko że ona jest chyba rozmiarów tej zwykłej, nie? Wiwerny.
No.
No, zwykły.
Jakieś megalozaury, nie, to jest słabe.
Po oswojeniu ma prawie 40 HPK. No nie, najgorzej.
Ładnie. Bardzo ładnie.
Jakby co, to moglibyśmy później, jakby Gryf się odleczył, tamtą oswoić, tą 288 i byśmy mieli na życie i na damage. Wyżej.
Można tak zrobić.
Bo ile, ta ma ile punktów życia? Znaczy w damage?
59.
A, dobra, bo ta, aha, ale już po. Dobra, bo ta ma
Już po.
To jest po oswojeniu.
4. Tak, bo ta ma 48.
No tam ta też miała 40 coś.
To będzie miała więcej.
Okej, no nie wiem, zobaczcie.
No to oswoimy jeszcze tą drugą.
To później, nie?